Czy wymyśliłam sobie spontanicznego vloga z motoryzacyjnych targów Dubit w Kielcach? Proste, że tak. Więc witam was bardzo serdecznie i dzisiaj sobie obczajmy razem targi w Kielcach. Miało mnie tu nie być, ale tak się udało zrobić, że nie musiałam być dzisiaj w pracy w Warszawie, bo ja totalnie o tych targach zapomniałam. Nie mam pojęcia do tej pory dlaczego. I tak miałam jechać dzisiaj po południu, żeby zdążyć chociaż na drugi dzień, ale tak to będę na całości, więc zarąbiście. Ja już jestem gotowa. Czekam tylko na rodziców, aż wrócą, bo muszę od nich pożyczyć samochód, dlatego że swojego niestety nie mam. No cóż, w każdym bądź razie jedziemy, tam będzie już ekipa moich znajomych. Okazało się w ogóle, że na targi przyjechała też Oliwka, z którą e, nagrywałyśmy serię byczków, także kto widział, na pewno wie, o którą Oliwkę mi chodzi. No i na pewno też, jeżeli oglądaliście Hotel Paradise, to Oliwkę kojarzycie. A reszta moich znajomych też będzie tam na różnych strefach porozstawiana, więc widzimy się z całą ekipą. Fajnie, nie mogę się doczekać, bo dawno nie nagrywałam takiego luźnego vloga. A w tej serii przygotowań do półmaratonu fajnie coś takiego luźnego też wdrożyć. <laughs> Wsiadłam, jadę, miałam jeszcze jechać do Galerii Korona, ale nie wiem, czy mi się chce teraz. Ale w sumie potem znowu będę szukać wymówki, a jutro jest pozamykane. A muszę jechać, bo chcę zrobić taki mały prezent jednej osobie i no jutro go nie kupię. Chyba najlepiej będzie, jak pojadę teraz, teraz i po prostu będę miała to z głowy i wtedy pojadę na targi już. Tak, to będzie najlepszy pomysł. Na szczęście udało się szybko zaparkować, bo jakby się nie udało szybko zaparkować, to bym się zdenerwowała. Ale co miałam mówić? Wkurza mnie ta sukienka. Pomimo tego, że bardzo ładnie się prezentuje, to niestety co chwilę mi się podwija i patrzcie, już ją mam w kolanie, nie? To jest bez sensu po prostu. Ale będę ją kurwa co chwilę poprawiać. Prezencik mamy i teraz jeszcze wejdę sobie po tusz do rzęs, bo źle przykleiłam rzęsy i widzicie, co mi się stało? Od połowy tak jakbym nie miała rzęs. Wyglądam tak wsiowo, że to brak słów. Ogarnę sobie to już w samochodzie. Jest na promce? Błagam, powiedzcie, że jest na promce, no. No nie jest na promce, dlaczego? Dobra, bierzemy go. I mam nadzieję, że jakoś to uratuje. Jednak jest na promce. Ja tu normalnie ostatnio w czepku urodzona. Bardzo mnie to cieszy. Płacimy.
Even though the guys are crazy, even though the stars are blind, I can show the real love, baby, I'll show you mine. Maybe I'm perfect for you.
I uwaga! Nowe dresy, morda się cieszy, każdy wariacik dostanie na zeszyt. Trzeba tu nowych żołnierzy, to nowi królowie osiedla, do tego raperzy. <laughs> To jestem ja i moja dwubiegunówka w playliście. Zacznij ze mną wszystko od nowa, będę cię kochał, będę szanował. On ciebie zdradzał i manipulował. Proszę, nie będziesz żałować. Ho, nie ma puenty, chuj w sentymenty. Dzwonimy do Andzi, muszę się dowiedzieć, gdzie oni są.
Halo?
No, gdzie jesteście?
Idziemy na kiełbaskę zjeść właśnie.
A gdzie tam kiełbaska jest?
Na zewnątrz.
Chyba z której strony na zewnątrz?
A nie wiem, idziemy dopiero, wychodzimy z hali jeden A.
Okej, to ja idę sobie kupić bilet i zaraz będę.
To dawaj.
No, nara.
Opa.
Idziemy na halę jeden A. Let's go, let's go, let's go. Myślałam, że szybciej będzie, jak sobie kupię bilet online, a się okazuje, że chyba jednak nie, bo już czekam jakieś, no niecałe dziesięć minut, aż mi ten bilet przyjdzie na maila. O, tu się kręci, przywitajcie się ekipa ładnie, Andzia.
Nie!
Nie.
Jest! Co?
Czemu znowu jak mam pełną buzię?
Bo wtedy wychodzisz najlepiej na zdjęcie. Hej, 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 smacznego wszystkim!
Wszystkiego najlepszego młodej parze.
No. <laughs> Najlepsze życzenia. Tak, będzie, będzie. Zrobiło się ciepło. Andzia to już chyba jest w ogóle ciepła.
Tak.
<laughs> Elegancko. Oni sobie zjedzą, ja na nich poczekam i zobaczymy, co tam dalej czas pokaże. Później odwiedzę moją Oliwkę, bo jest na stoisku u Sołczka, z tego co mi mówiła. Fajnie, w Warszawie się nie możemy spotkać, a tutaj się spotkamy. Git.
A z kim ty rozmawiasz, stary?
Wow. Jak masz Forda, to jesteś dobra morda, tak? Żarcik się trzyma, więc jest git.
Tak, ale sama do siebie.
O, patrzcie, patrzcie, cóż za rakieta, cóż za rakieta, patrzcie na to, patrzcie na to. A, to wcale nie jest golf mojej przyjaciółki i jej narzeczonego. Przyjaciółki.
Przepiękną właścicielkę.
Patrzcie, to jest właścicielka tego auta, no jeszcze piękniejsza niż...
Nie no, to tylko mój stary.
<laughs> Proszę państwa, no to jest, to jest po prostu taka rakieta. Ja jestem w szoku. A jaka felga siedzi. Drodzy państwo, bez gwiazdy nie ma jazdy. Spójrzcie. To też nie jest auto mojego kolegi. Przepięknie się prezentuje. A szczególnie ten Filip tam, nie? O, te dwa piękne okazy możecie zobaczyć na Kielcach nocami. Same B M S, same B M S. Siedzi gwiazda. Panna Oliwia. Witam bardzo serdecznie.
Cześć!
W Warszawie się nie mogłyśmy spotkać, to u mnie, nie?
Tak. W Kielcach, no kurczę, pewnie, że tak, trzeba, trzeba.
Otóż to. Oliwka pierwszy raz jest w Kielcach.
Tak, pierwszy raz jest fajnie, podoba mi się.
Co? To? <laughs> Bo jesteś na targach. No, trochę głośniej się zrobiło. Ja idę teraz do znajomych na strefę driftu. O, czekajcie. No, co? Mam nadzieję, że, po, że poszłam w dobrą stronę, bo ja poszłam tak jakby po, po prostu na, od drugiej strony hali. Widzę. No, dobra, pa. Idą po mnie, idą. Przyszła po mnie ekipa, jest i Furtek, hej, jest Oliwka.
Ej.
Siemano, siemano, kolega tu driftuje elegancko. Same znajome twarze. O, widzę samochód Chwaliny, to dobrze. Doleziński Drift Team. Jest i Chwalinka! Siemano! No.
A to vlog kręcony jest?
Vlog jest kręcony, wszystko jest. Kurde, jak ty przypakowałeś! <laughs>
To sterydy sobie dałaś, tak?
Serwis, zmiana opon, drodzy państwo. Kierowca bombowca wpadł na rejon. No, poupalane grubo. <laughs> Bartosz Doleziński we własnej osobie.
Ej, jest tak gorąco, trzydzieści stopni.
No, dawaj Chwalina, wjeżdżaj.
W kolejce z dwieście sztuk, nie?
No, ale to jest po prostu szok. Rok temu nie było aż takiej kolejki, wydaje mi się, i dwa lata temu. Z roku na rok coraz więcej. Proszę coś powiedzieć do kamery. No proszę, nie wstydzić się.
Pozdrawiam brata.
O, super.
O.
Ty kogo pozdrawiasz?
Mamy.
O, no. Brat pozdrowiony, mama pozdrowiona, piwko zero jest, klasa. Patrzcie, jak te latają.
Nice! Ja pierdzielę, ale petarda. Jeszcze ten kolor. Aj, piękny. Jestem fanką golfików bardzo. Ale gdzie ja idę?
To się już nagrywa? Sekundy lecą. Ale nie, bo jutro mam ra...
Może coś, może coś wyrwiesz dzięki temu.
Jut... Jutro mam randkę, czekaj. Zakola trzeba poprawić. Ej! Hi! Cześć dziewczyny!
Powiedz, gdzie jesteś.
Porsche. Ja. Właściciel Porsche. Ja.
Dalej się nagrywa, spokojnie. Wróciłam do domu. Koniec weekendu, było fajnie, było trochę baletów, było trochę luzu, były fajne auta, byli fajni ludzie. Cóż więcej potrzeba. Olczix jest szczęśliwa. Lajkujemy, subskrybujemy, komentujemy.